Witam serdecznie. Pszczoły są uruchomione. Tu te dwa górne, te pszczoły i tam. To już jest po kwasie. Teraz dostaję kwas. Tamten tylko jest już przekwasowany, ale to też grzybol, tak? Był. Więc zobaczymy. Zobaczymy, co teraz wyniknie. Tak. Tu wszystko dostało kwas dzisiaj. Pszczoły są w miarę uruchomione. Pootwierałem te wylotki oczywiście. A, tu trzeba otworzyć. Tu trzeba otworzyć. Chociaż na tyle. Albo tu jest wąski wylotek, to otworzymy na całość. Tak, one ten futer cały, co ode mnie podostawały, to pożarły. Więc źle nie jest. Może tak po prostu włożę te patyczki, o, w ten sposób. Prawda? I one mi się nie zgubią, a będę wiedział, że to jest od tego ula, żeby przymknąć wylotek, prawda? Tak, czasami tak robię, że jak mi pasuje ta przestrzeń na beleczkę, to tak jest. Pszczoły nawet ładnie latają. Tam gdzieś widziałem w jakimś uliku ładny oblot jest. Prawda? Tu te dzisiaj przeglądaliśmy pogrzybowe i bardzo dobre się zrobiły. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Tam muszę zobaczyć też, jak ta matka moja. No. Trzeba obadywać. Trzeba obadywać. Tu mam oblot. Ładny oblot jest. Pszczoły. Ładna żółta pszczoła mi wychodzi po tej matce. Co skrzydło miała, tak? Matka z trawy tu jest. I to jest po niej pszczoła ładna, żółciutka. Elegancko. Prawda? I lecimy dalej. Po ulikach. Tak. Tu miały przełożony przed chwilą ul. Prawda? Tak, więc tu kwasy moje eleganckie. Tu jeszcze zrobiłem w tym uliku jednym, bo bym porobił może jeszcze więcej, bo tam gdzie mi poodparowywało w tych ulikach, gdzie miałem grzyba, to bym mógł te butelki pozabierać i tu bym dał nową dyktę, nie? I by mogło parować znowu w innym ulu, buteleczka by służyła, ale nie mam tutaj tych dykt. Przywiozę sobie te dykty, to będę miał, bo kwas jeszcze mam. Dwa bania. No. Więc słuchajcie, ten kwas naprawdę jest, jeśli chodzi o tą, że mi się to podoba, mi się to bardziej podoba niż wąchanie tego zasranego apiwarolu. Jak ja miałem iść zrobić, słuchajcie, właśnie ten motyw z tym dymieniem, to mi się odechciewało, poważnie.
Poważnie, dlatego ja bardzo nie lubiłem tej warozy w ogóle, co z nią robić. <laughs> Nie? Mi się to tak cholernie nie podobało, że ja zawsze miałem ten motyw, mówię, a srał pies, niech zostanie może to, co rzeczywiście na tą warozę jest odporne. Nie? Ja bardzo nie lubiłem dymić, bardzo nie lubię dymić. Dymienie jest dla mnie osobiście paskudną rzeczą. Tym apiwarolem zakichanym. Nie? Śmierdziało to po prostu nad wyrost. Tak? Jak ja zamówiłem je tak, jak ja zawsze działam wiecznie na dziko z czymś i zapomniałem, słuchajcie, wziąć na przykład maseczki, to był dramat, tak? To był dramat. W tej dolince tutaj, to jak coś się oddymiło, to się poszło w długą, a to i tak to był smród po prostu na całą pasiekę, to paskudna rzecz. Dlatego mi się bardzo podobają te kwasy na chwilę obecną. Jeszcze żadnej matki mi nie okłębiły nic. Pierwszy raz zrobiłem tak, że już daję to na rodzinki tak jak leci, tak? Sobie przygotuję dykty, to jutro wpadnę, to tyle ile jeszcze będę miał tych buteleczek, a mam ich jeszcze 10, bo użyłem 10 i mam ich jeszcze 10, bo mam 20 komplecików. Ale to jeszcze dokupimy, żeby te jesienne kwasowanie, to żeby zrobić najlepiej wszystko naraz, tak? Że będę wiedział, że tak. Bo to wtedy nie mogę tak przeskakiwać, bo nie wiadomo jak też będzie jesienna pogoda, tak? Żeby to było ani zimno, ani ciepło, ani znowu gorąco. No gorąco raczej nie, ale żeby to chociaż były te ciepłe właśnie jeszcze dni, w których ja zrobię ten kwas, tak? Ten ostateczny. Dlatego na wrzesień sobie dokupię jeszcze 20 buteleczek, żeby mieć 40, żeby zrobić wszystko na raz, prawda? A teraz to na razie to przez ten okres właśnie teraz to mam 20, więc teraz zrobimy tu, jutro przyjdę znowu, coś dokoptuję, tak? Wtedy to odparuję wszystko już i wtedy pozabieramy, damy nowe dykty, tak? I pojedziemy dalej. Kolejne ule. I tak aż zrobimy wszystkie. Ale już myślę, żeby teraz właśnie kupić sobie już buteleczki, że może jeszcze nawet zdążą mi dojść buteleczki, jak ja tu będę zakończał tą sytuację, więc dzisiaj sobie popatrzę w internecie, jak to wygląda. Na chwilę obecną na pasiece ja widzę, że tu nie ma co. Grzebać w ulach mi się nie chce jakoś specjalnie. Chociaż w jednym u góry ulu, co ustawiałem właśnie na kwas, no to zaczęli budować na szmacie z tyłu. No nie? Bo ja tak ustawiłem może trochę za wąsko dla nich, chciały pójść szerzej. Tak, więc od razu tam też dostały ramkę.
Tam też dostały ramkę i one sobie to będą tam budować. Ale by trzeba było właśnie przejrzeć jakoś pszczoły, może w weekend, żeby może im podokładać coś, bo one teraz tego cukru podostawały, to więc one tak będą chciały coś porobić. Więc tak. No i w miarę jak ten kwas też tam podkładam, no to też wiadomo, tą szmatkę odkrywam, więc widzę, co się dzieje, więc w razie czego mogę coś tam dokoptować w razie czego, prawda? Jakąś rameczkę czy coś. Dlatego teraz będę przeskakiwał w tych ulach z tym kwasem i na bieżąco sobie patrzał, a te kwasy to nie wiem, kiedy wyparują, no powinny wyparować, one widzę, że parują szybciej niż tydzień, niektóre, w niektórych ulach, więc jest spoko, znowu za tydzień robimy kolejne, tak, chyba że przyjdzie paczka. No i dobra, i ruszam, słuchajcie, dalej do ulików weselnych. Tam obadać jeszcze uliki, gdzie ja nie widziałem, że ta matka tam jest. Dzisiaj jest pogoda, więc one powinny mi na to pozwolić. To idę do ulików weselnych, jedziemy i później pojedziemy na pasiekę grzybową, gdzie tam coś będzie do łączenia. Tam trzeba coś poprawić, bo jeden ul stoi po prostu na ziemi bez skrzynki, bo zamuliłem. Tak, i tam już będą, tamte uliki będą na pewno do łączenia, prawda? Więc dzisiaj jeszcze sobie przyszykuję jakieś dykty i obadam, gdzie jest jakaś, może taka matka, nie? Która by była się nadawała z tych ulików weselnych właśnie już tam, żeby je popodpinać. I tam właśnie na tej pasiece grzybowej też ubiję wszystkie matki, żeby tam czerw tylko i wyłącznie mi się wygryzał. Tak? I żeby to potem przesypać na te dykty i wsio. I to już będzie taki zapoczątkowany ulik, który właśnie będzie mi tworzył tego mojego ulika jesiennego sypańca, prawda? I tam będziemy ładować wszystko, co nie wyjdzie. I to było to wszystko. I życzę